Dzień dobry widzowie, witamy się z wami z USA.
No i jak USA, to moi kochani, oczywiście na blacie stoją Arizony. Robimy wielki test Arizon.
Co prawda nie są to wszystkie Arizony dostępne, ale tylko takie udało nam się znaleźć w sklepach.
Tak, byliśmy w trzech sklepach, byliśmy w Walmarcie, byliśmy w Targecie i byliśmy w Green Valley, coś takiego.
W jakimś innym sklepie jeszcze.
No i tylko te Arizonki były, ale oprócz tego mamy przekąski od Arizony. Ale do tego przejdziemy po teście napojów.
Zanim zaczniemy pić, to wy zejdźcie na dół i zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków.
Zaczynamy! Niestety nie robimy tego testu na ślepo, widzowie, no bo zabrakło budżetu, nie ma z nami operatora, nie ma z nami kogoś, kto by mógł nam pomóc, dlatego też jesteśmy sami i po prostu będziemy testować. No dobra, no to jak wszystkie odłożyliśmy, to już przetestujmy tą.
Dobra, co to jest?
To jest Arizona Sweet Tea.
Po prostu herbata słodka.
Tak, to jest po prostu herbata słodka, bo ta Arizona, pokaż tą butelkę, bo ta klasyczna Arizona, którą możecie kupić u nas na przykład w każdej żabce, ona jest słodzona miodem.
I ona też jest zielona.
I ona też jest zielona.
A to jest chyba czarna herbata.
Chyba to jest czarna herbata, no. W ogóle ten kaktus mi się tu mega podoba, zauważyłaś to?
To jest kaktus?
No.
O, nie widziałam. <laughs> Smakujemy.
Także przetestujmy najpierw tą. No wygląda jak taka typowa herbata, którą sobie zrobisz w domu, nie?
Mhm. No to co?
Zdróweczko.
Ale słodka.
Bardzo słodka, jak nie Arizona.
Ale dobra. No bo tamtą masz z miodem, jest zielona, to jest zupełnie inny smak, ale ta jest... Smakuje mi. Smakuje jak taka iced tea.
Nawet nie, bo Iced Tea mają specyficzne smaki.
Ale jak taka iced tea, którą sobie zrobisz w domu.
No właśnie, no właśnie do tego chciałem dojść, że jakby to jest taka normalnie domowa herbatka.
Taką domową iced tea.
Jakbyś sobie zalał, kurde, dzbanek herbaty, wrzucił kostki lodu do niej i dosłodził cukrem w domu.
No, dobre to jest.
Fajne, fajna, podoba mnie się.
Fajne. Podoba mi się.
Dobrze, że mamy cały baniak.
No.
Na pewno skorzystamy. Czyli póki co ta jest numer 1.
No bo jest jedyna.
No to fakt. Dobra, to co, może klasyczek od razu po niej, bo jest najbardziej podobny.
Spoko. To już mieliśmy okazję pić.
Ja bardzo często piję, uwielbiam.
Ale mieliśmy okazję pić tutaj, o to mi chodzi.
Tak, ona jest trochę inna tutaj w ogóle niż u nas w Polsce. Ale zobaczcie, nawet kolor jest taki jaśniejszy niż u nas.
No i smakuje ona inaczej. Ona jest tak jakby rozwodniona. Ta u nas smakuje jak taka intensywna wersja tego, a tutaj smakuje, jakby dodali do tego 3 kostki lodu i by zostawili.
Dokładnie tak, tak jakbyś dodał sobie lodu.
Mi osobiście bardziej ona smakuje tutaj niż w Polsce, bo jest no po prostu delikatniejsza.
Mi też.
Bardzo dobra jest.
Ale szczerze?
Bardziej mi smakuje tamta.
No mi też bardziej smakuje tamta.
Mhm.
Zarąbista jest tamta w ogóle.
No. Ej, no musimy po prostu zrobić taką herbatę w domu. Czemu nie robimy sobie iced tea w domu?
Bez kitu. Nie wiem. Trzeba zacząć robić.
No.
Miejsce numer 2, tuż za tamtą. Czego się szczerze mówiąc nie spodziewałem.
Ja też myślałam, że będzie nam najbardziej tamto smakować.
No, ja tak samo. To jest, moi kochani, naprawdę ciekawe połączenie, bo to jest pół iced tea, pół lemoniada. To połączenie piłem pierwszy raz w życiu tutaj. Jak podjechaliśmy do Starbucksa raz do drive-thru, poprosiłem o iced tea, to pani się mnie zapytała, czy to ma być lemonade iced tea. I się zdziwiłem.
Tak, czy dodać do tego lemoniadę? I my mówimy, no dobra, spoko. I myśleliśmy, że po prostu doda cytrynę, że będzie to taka Trochę cytrynowa, a to była mieszanka pół lemoniady, pół właśnie herbaty.
I było giga dobre. Także jestem ciekaw, jak smakuje też ta Arizona, bo naprawdę lemoniada plus iced tea to jest bardzo dobre połączenie.
Ona jest dużo jaśniejsza niż tamta, zobacz. Jest trochę jaśniejsza.
Nie, no jest jaśniejsze, jak je postawisz obok, jakby do tej dolali lemoniady.
Jakby...
Co się w sumie zgadza.
I pachnie taką cytrynką.
Pachnie dobrze. Jeszcze jej nie stawiamy.
A kwaśne, <laughs> przepraszam, ale mi skrzywiło.
No, jest kwaśna.
Jest mega kwaśna.
Ej, ale szczerze, no tak średnio to tu siada. Coś jest w niej nie tak. Wiesz co? Bo ja się domyślam, co to jest. To jest połączenie tego i tego. Bezpośrednio. To ma specyficzny smak bardzo. I to nie pasuje tutaj.
Okej, czyli...
Przejdziemy od razu do testu tej, a tą bym skategoryzował na koniec po prostu teraz.
Tak, po prostu na koniec i zobaczymy, czy znajdzie się coś lepszego, czy wszystkie będą gorsze. To teraz testujemy tą. Ty ją piłeś?
Ona jest ogólnie okej, nie jest jakaś super, bo ja już ją piłem.
Ma podobny kolor do tamtej.
I podobnie pachnie do tamtej.
Mhm. I podobnie smakuje do tamtej.
Czujesz ten specyficzny, tylko ta jest lepsza.
Jest lepsza.
Bo nie ma tego posmaku herbaty, tylko bardziej taki lemoniadowy ma posmak.
Lemoniady, no. Jest więcej lemoniady w tym niż herbaty, a tam jest pół na pół. I to jest błąd. Ta jest lepsza niż tamta, ale gorsza niż tamta.
Ta ląduje na trzecie miejsce.
Trzecie miejsce, <laughs> tak.
Dobrze, trzecie miejsce. I teraz, moi kochani, wszystkie fruit punche, juice koktajle i tak dalej. Mamy ich trzy. To co?
Mucho mango.
Mucho mango?
Mucho mango, bo podejrzewam, że najmniej mi będzie smakować.
Ja podejrzewam, że je piłem i jestem prawie przekonany, chyba piłem je nawet na odcinku jakimś. Było chyba niedobre.
Nie lubię mango, widzowie. Totalnie nie smakuje mi mango. Próbowałam kilka razy jeść ten owoc i wszystko, co jest nawet o smaku mango, mi totalnie nie smakuje.
No, ona jest niedobra.
Ono ma mocny posmak mango, po prostu. To jest smak mango.
Ale jest za słodka jednocześnie.
Jest słodkie mango.
To jest aż tak słodkie, że nie da się tego wypić.
Jak taki kompot, ale taki mocny kompot. I nierozwodniony.
Taki kompot dosłodzony jeszcze trzema łyżkami cukru.
No.
Słabo. Ostatnie miejsce póki co.
Mhm.
I podejrzewam, że tu też będzie krucho, ale sprawdźmy. Jestem ciekaw mega arbuza.
My kiedyś już o tym mówiliśmy, że my lubimy arbuza oboje, ale nie lubimy rzeczy o smaku arbuzowym. Bo rzeczy o smaku arbuzowym nie smakują jak arbuz, po prostu.
Są sztuczne takie.
Tak, ale tak samo rzeczy o smaku bananowym często są takie nie bananowe w ogóle.
Ciężko.
No.
Ciężko jest banan ogarnąć tak, żeby smakował jak banan, no. No i to znowu to, że czujesz tą tonę cukru na tym.
Nawet na zębach czujesz taką... Ugh.
Strasznie cukrowe są te Arizony smakowe.
Ale ta bardziej mi smakuje niż mango, mimo wszystko. Może bardziej po prostu jest to mój smak.
19 gram cukru na 240 ml.
No dużo.
Bardzo dużo. A ile ma klasyczna? Co jest? 25 gram cukru.
No co ty myślisz, że to jest zdrowe, bo to jest z miodem? I że green tea?
No jest jakaś namiastka miodu, ale większość to jest cukier. No dobra, ale my to nie o cukrze, tak? No jakby o smaku. Ja bym to postawił nad mango na pewno. Pod wszystkimi nad mango.
Pająk chodzi po naszej Arizonie. Tam po tej wyżej.
Ja się napiję.
Ostatni napój.
Fruit punch.
To znaczy, że to jest po prostu owocowe.
Tak, jest owocowe, no. Pear, mango pire, apple juice, pineapple, citric, citric acid, no.
Czyli gruszka, mango, jabłko, ananas, cytryk, kwasek cytrynowy.
Podobna kolorem do arbuza.
Nie.
Szczerze, tak całkowicie szczerze, te Arizony owocowe smakują jak takie tandetne soki w kartonie.
Herbaty są super.
Ale te owoce to jest jedna wielka tragedia. Gdzie to stawiamy? Na samym końcu chyba.
Chyba na samym końcu.
Za mango.
Za mango, no.
Tragiczne to jest.
Jest okropne.
No, więc tak się prezentuje nasza kategoryzacja Arizon. Uważam, że skategoryzowaliśmy je dobrze i raczej każdy by tak to zrobił.
Też mi się tak wydaje.
I szczerze, wydaje mi się, że wszystkie owoce byłyby z tyłu, a jeżeli chodzi o herbaty te takie klasyczne, to wydaje mi się, że mamy tutaj każdą.
No. Jestem w szoku, że ta twoja ulubiona herbata jest na drugim miejscu, a nie na pierwszym.
Tak.
Teraz, widzowie, zrobimy sobie test przysmaków. Jak weszłam do sklepu i to zobaczyłam, to byłam w totalnym szoku. Zobaczyłam opakowanie i mówię, kurde, coś mi to przypomina. I potem nagle patrzę, Arizona. I mówię, o co chodzi?
No, to było co...
O! Jakiś robak.
Potem ja wszedłem do sklepu i zobaczyłem jeszcze zupełnie inne przysmaki, też Arizony. Też je wzięliśmy. Także tak, zacznijmy może od tych, co ja kupiłem.
Mamy tutaj trzy paczki, widzowie, żelek. W sensie to jest napisane fruit snacks. To chyba są żelki.
Są miękkie jak żelki, jak misie takie.
No, tak, no.
Zacznijmy może od tego. Tu jest napisane, że jest to Fruit Snacks Mixed Flavor, po prostu. Co to są za kształty?
Nie wiem, dziwne to jest.
A, patrz, tu jest napisane Arizona.
Mhm.
Ciekawe. No.
Mają konsystencję jak zdrowe żelki.
I smakują też giga dobrze.
One są dobre.
Bardzo dobre żelki.
I jak je jesz, to czujesz takie trochę zioła takie, właśnie przez tą zieloną herbatę, ale czujesz jednocześnie słodkość.
I czujesz owoc.
Tak, są spoko. Jakbym miała iść po żelki sobie do sklepu, to mogłabym je wziąć.
Tak, jakby leżały na półce wśród wszelakich żelek w Polsce, to jest 90% szans, żebym chwycił właśnie te żelki.
Tak.
Ale Arizona przychodzi z pomocą.
Tutaj są żelki z cukrem. W sensie one są po prostu kwaśne.
No to raczej będą miały cukier na sobie.
Posmakujmy. Gdzie tu jest kwaśność? Bo ja jej nie czuję.
Totalnie nie są sour.
Po prostu czujesz cukier na nich, ale nie są w ogóle kwaśne.
Ale są dobre. Smakują jak tamte z cukrem na sobie.
Ale tamto mi bardziej smakuje mimo wszystko.
Chyba są lepsze, no.
Mhm. Przez to, że jest ten cukier na nich, to wydaje mi się, że bardziej intensywnie czuć tą zieloną herbatę.
Jestem tak zdziwiony, bo byłem pewien, że po tych owocowych napojach to będzie niedobre. A to jest dobre.
No, a jest całkiem spoko.
Jakby naprawdę te żelki są git.
I ostatnie, i wydaje mi się, że te są najbardziej oryginalne, bo tutaj nic nie jest napisane, po prostu fruit snacks, czyli po prostu są żelki. Tam jest napisane zielona herbata, a tam jest napisane, że jest kwaśne. Czyli te są oryginalne.
Faktycznie. To są puszki po prostu, widzowie.
Tak.
Przez to, że nie ma tej zielonej herbaty, są słodkie i są takie mega sztuczne.
Są słodkie. Niesamowite, ile zmienia ta zielona herbata tutaj.
Nie. Po chwili te mi najbardziej smakują.
Profilaktycznie.
Żeby przetestować.
Bo mi bardziej te siadają.
Tak.
Te? To w każdym razie w żelkach każdy z nas ma swojego faworyta.
Tak, ja wolę ogólnie te zawsze klasyczne żelki. Nie lubię takich wymyślnych.
Ostatnia rzecz od Arizony, moi kochani, to w ogóle jest hit.
Jeszcze żelki rozumiem. Jakby jest to gdzieś tam może trochę połączone z tymi napojami, ale to... Mam robaka na nosie. Zabijam go sobie.
Właśnie go wyjaśniłaś.
Jeszcze te żelki rozumiem, bo są gdzieś tam podobne. Ale to totalnie nie. Nachosy.
Nachosy, rozumiecie to?
Ty! Mamy, widzowie, nachosy z salsą i nachosy z sosem serowym. Ej, ta salsa wygląda dobrze.
I pachnie dobrze. Półserowa jest pomarańczowa jakaś taka, cheddarowa mocno chyba.
Wow. No. Patrzcie, to jest ten kolor, widzowie. Najpierw test nachosa, samego nachosa. Zajebiste.
On jest taki solono-krakersowy trochę. Dobre nachosy.
No, dobra.
Takie zupełnie inne.
Sos serowy.
Pokaż sos serowe.
Mogłabym to wziąć do kina. Zajebiste.
Bardzo dobre.
A Paweł salsa pachnie jak taka salsa domowa.
Nawet wygląda tak. Dobra, test salsy pomidorowej.
Paweł jest znawcą salsy. Zawsze jak idziemy do jakiejś meksykańskiej restauracji czy coś, to on zawsze mówi, że no tutaj tego brakuje, tutaj to jest dobre. Co sądzisz o tym?
To jest najlepsza salsa z paczki, jaką jadłem.
To jest najlepszy sos serowy z paczki, jaki jadłam.
Powiem tak, prawdziwa salsa powinna mieć smak takiego, wiecie, takiego świeżego pomidorka, świeżej cebulki, kolendry, różnych takich innych rzeczy. A te salsy smakują po prostu jak taki ketchup trochę.
Ostry ketchup.
Ostry ketchup doprawiony warzywami, ewentualnie jakimiś aromatami warzyw. I to jest pierwsza salsa, którą jem, która też ma troszkę ten posmak, ale ma jednocześnie taki posmak świeżego pomidora, świeżej cebulki.
Widać. Ja, widzowie, nie testuję, bo ja nie lubię salsy. Totalnie nie lubię, więc ja powiem, że to jest niedobre. Nie chcę po prostu... No, więc
No nie jest to salsa marzeń, ale zjadłbym ją.
to mi też smakuje, bo zwykle te sosy serowe mają też to do siebie, że są nieserowe mocno. A tutaj czujesz taki cheddar.
A to jest serowe. No tego nie oceniamy, to po prostu jest jako ciekawostka.
No to
Uznajmy, że to są bardzo dobre rzeczy po prostu.
mogłabym to jeść. Mamy nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, możecie dać znać, czy lubicie w ogóle Arizony i czy pijecie je.
No uważam, że to był taki test bardziej ciekawostkowy, nie?
Ale jak widzowie widzieli u nas na Instagramach, że byliśmy w sklepie i były Arizony, to pisali co chwilę, kiedy test Arizony, zróbcie test Arizony.
Taki... Dlatego go zrobiliśmy.
Tak, więc mamy nadzieję, że wam pomogliśmy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa, pa.